Pracuję na farmie. Moje plony zjadają myszy.
Czego ode mnie chcesz? Nie będę łapać myszy.
Wystarczy kilka złotych monet i będę miał nowe zbiory.
Kilka złotych monet? Uważasz, że pieniądze w królestwie są nieograniczone?
Potrzebuję tylko kilku sztuk złota.
A co jeśli myszy zjedzą również nowe nasiona? Znowu przyjdziesz po pieniądze?
Nasza farma karmi całe miasto. Bez nas będzie strajk głodowy.
Oj, tam mamy McDonalda, nie zginiemy.
No ale księżniczko.
Starczy, powiedziałam już wszystko. Następny!
Ech.
Pracuję w fabryce odzieży i dostawa jedwabiu jest opóźniona. Niech zgadnę, chcesz pieniędzy? Nie, zamówiliśmy już towar, ale kurier nie chce go dostarczyć. Boi się bandytów. I co? Wszyscy się ich boją. Jeśli zapewnisz mu ochronę, to towar dotrze tutaj bezpiecznie. Chcesz, żeby moi rycerze ryzykowali dla jakichś szmat? To nie szmaty, ale drogi jedwab. Bez naszej fabryki ludzie nie będą mieli ubrań. Niech kupią ubrania w lumpie. Następny.
Mojemu mężowi zabroniono wycinać wszystkie drzewa w lesie. Strażnik powiedział, że wszystkie drzewa należą do królowej.
No jeśli strażnik tak powiedział, no to tak jest.
Powiedział również, że księżniczka może dać pozwolenie na wycinkę lasu.
Po co ci drewno?
Bez drewna nie możemy ogrzać pieca zimą. A do tego musimy jeszcze zbudować ogrodzenie, żeby chronić całą wioskę przed wilkami.
Jeśli królowa zabroniła, to to konieczne i nie chcę jej denerwować.
Ale my zamarzniemy, albo nas zjedzą.
Zbudujcie ogrodzenie z kamieni. Jesteście dziećmi.
Jak powiesz, księżniczko?
Poznawanie nowych ludzi jest męczące. Gdzie mój sługa?
Jestem.
Byłeś ogrodnikiem.
Teraz przynoszę napoje.
Jesteś dobrym sługą. Jak masz na imię?
Nazywam się Ricky Martin.
A, tutaj jesteś, złodzieju!
A, nie jestem złodziejem.
Księżniczko, ten sługa okradł twój skarbiec z pieniędzy.
Złodziej wśród moich sług? Co za koszmar!
Nie, ona kłamie.
Aha. Znalazłam to w jego kieszeni.
To jest mój portfel.
Mhm. Tu jest mnóstwo pieniędzy. Słudzy nie zarabiają tak dużo.
No dobra, masz mnie. Ukradłem te pieniądze.
Ricky, jak mogłeś?
Wiedziałam! Złodziej musi zostać ukarany. Zorganizujemy sąd.